Siema moi drogi R C świry, ostatnio pokazywałem wam pewną torbę od RaceStarsów na, na aparaturę i powiedziałem, że prawdopodobnie przyda mi się do czegoś innego. Słowo się rzekło, zaraz wam pokażę do czego, do czego ja jej używam i jest mega, mega, mega zaje fajna.
I przydała się do czegoś innego.
Więc zacznijmy od tego, że ta torba wnętrze takie ma, gąbka specjalnymi wycięciami na aparatury Sanwa, jak wam pokazywałem w pewnym filmie, mieści się masa innych aparatur, dodatkowe rzeczy i to się mieści tutaj. A teraz wam pokażę, co ja tu napakowałem i co napchałem. Trochę się przygotowałem, ekspres już odpiąłem, więc otwieramy. Dodam, zobaczcie, ile tu się mieści, moi drodzy. Tutaj mam aparaturę swoją w takiej torbie. W tej torbie jest masa innych rzeczy, już nie będę wyciągał. Są tam programatory, jakieś kabelki, pierdzielki, inne rzeczy. Tutaj jest już ta torba porwana, co wam kiedyś pokazywałem, a tutaj moja ładowarka. Moja ładowarka, masę kabli, posłuchajcie, kabli, kabli, narzędzia, bateryjki. Posłuchajcie, wszystko się tu mieści, moi drodzy. A gąbka mi została, ale mówię, zarówno jest super do aparatury i super, żeby wszystko w niej zmieścić. Także co, z mojej strony, króla R T R-ów, wyroby RaceStarsów są zaje fajne, polecam, odwiedzajcie chłopaków.